Cześć! Korzystając z okazji, że jestem na rozładunku i mam chwilę czasu, opowiem Wam o tym, jak zostałem kierowcą, dlaczego, jakie wtedy poniosłem koszty, a jak wygląda to dziś. Czy jeszcze warto? Czy w ogóle było warto? Każdy zadaje to pytanie, ale mało kto zna dokładną odpowiedź na to. Więc zapraszam do oglądania. A więc zaczynając od początku, aby zostać kierowcą, musimy zrobić prawo jazdy kategorii C na samochody ciężarowe albo kategorii D na autobusy. Oczywiście C to są tylko samochody bez przyczep, bez naczep, D same autobusy. Jeżeli zrobimy do tego E, no to możemy jeździć dużym zestawem, tak zwanym <clears throat> sorry, tirem, czyli zestawem pojazdów składających się z samochodu i przyczepy lub naczepy, albo autobusu z przyczepką, bo też takie są. Jakie koszty? Jak ja zaczynałem dziesięć lat temu, prawo jazdy C kosztowało mnie tysiąc siedemset złotych, tysiąc osiemset chyba kosztowało E, czyli na przyczepę, naczepę, i kwalifikację tysiąc osiemset złotych. Teraz dokładnie nie wiem, ile aktualnie, jakie są koszty, jakie są ceny tych uprawnień, ale myślę, że w granicach, całość, w granicach dziesięć do dwunastu tysięcy z badaniami lekarskimi, czyli prawo jazdy C, do tego E i do tego kwalifikacja, czyli tak zwany kod dziewięć pięć, który uprawnia nas do tego, żebyśmy mogli zarobkowo jeździć jako, jako, jako kierowcy. Nie jeden zadaje sobie pytanie, jakie są plusy, jakie są minusy takiej pracy. Powiem Wam, zależy od charakteru, od oczekiwań. Każdy ma inne oczekiwania i każdy inaczej postrzega tą pracę. Ja mogę powiedzieć na swoim przykładzie, od początku trafiłem do bardzo dobrej firmy. Były tylko trzy samochody. Kierowców, którzy tam jeździli, znałem wcześniej i zawsze mogłem gdzieś tam liczyć na ich pomoc. I tego samego Wam życzę, wybierając pierwszą firmę, bo początki są trudne, a tym bardziej dziś. Wszyscy klepią się po plecach, ale jak przyjdzie młody, to no, każdy z nas był młody i każdy wie, o czym mówię. A jeżeli Wy, jako młodzi, traficie do kiepskiej firmy, gdzie będzie kiepska atmosfera, to się na samym starcie zniechęcicie, no i wtedy już się robi problem. A nie jest to aż takie złe. Mówię, ja jeżdżę już dziesięć lat, jakoś nie narzekam i zawsze śmieję się i powtarzam to każdemu, że póki wstaję rano i nie narzekam, że muszę iść do pracy, to znaczy, że, że to nie jest tylko praca, to jest hobby, to jest styl życia i styl bycia. Co wam jeszcze mogę opowiedzieć o tej pracy? Zależy jaki system, jaka praca. Zaczynałem na wywrotce, jeździłem po Polsce, ale trasy były takie. Yy, w poniedziałek wyjeżdżaliśmy, w piątek zjeżdżaliśmy, gdzieś tam może w tygodniu się przejeżdżało przez dom. Później poszedłem na międzynarodówkę. Na początku były kierunki południowe, czyli Węgry, Słowacja, trochę Czech. Tam jeździliśmy w systemie tygodniowym, wyjazdy były w niedzielę, powroty w czwartek, więc jedni stwierdzą, że kiepsko. Nam to akurat pasowało, bo wyjeżdżaliśmy w niedzielę gdzieś tam w granicach godziny czternastej, a w czwartki byliśmy już na bazie, powiedzmy do godziny piętnastej poładowani na, na kolejny wyjazd, więc nie było tragedii. I powiedzmy piątek i sobota, czyli takie jeszcze, nazwijmy to dni robocze, można było spędzić yy, raz, że z rodziną, a dwa, że można było coś załatwić, gdzie było trzeba brać gdzieś wolnego. Po półtora roku, powiedzmy plus minus, wróciłem na kraj. No akurat to była praca też na wannie, tylko tam nie zboża, tylko woziliśmy stłuczkę szklaną. Trzy lata tam jeździłem i wtedy z nowego Mana, którym jeździłem na zachód, przesiadłem się na D A F-a C F A. Co prawda był w globie, ale była przepaść, a tym bardziej, że jeszcze to był manual, gdy w większości yy, dzisiaj auta już są automaty. Ale dałem radę. Nie tyle chodzi o sprzęt, pamiętajcie, co chodzi o kasę i o atmosferę. No i od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli cztery lata teraz minęły, jeżdżę tu, gdzie, gdzie, gdzie jeżdżę. Powiem Wam, na tą chwilę nie mogę powiedzieć złego słowa o tej firmie i każdemu z Was szczerze mogę polecić taką firmę, jeśli tylko taką byście znaleźli.
bo naprawdę jest nas ośmiu. Szef jest bardzo w porządku gość. Spedycja bez problemu, robota ułożona dzień naprzód, wiadomo, gdzieś są jakieś zmiany, ale, ale, ale to, to jest też fajne, że po rozładunku nie musimy czekać, nie wiem, godzinę, dwie, pięć, po to, żeby później usłyszeć, dobra, dawaj na bazę, bo wiadomo, mamy yy, stałe pensje, czy, czy, czy traficie na stałą, traficie na dniówki, no to nie, to, to, to inni mogą mieć wywalone na to i stwierdzą, czy ty wrócisz o piętnastej, czy ty wrócisz o dwudziestej, co ich to interesuje, ty masz tak stałą pensję, więc jesteś do dyspozycji. Także mówię, pod tym względem nie możemy narzekać, jest nas ośmiu kierowców, jesteśmy, jak my to się śmiejemy, taką małą rodziną, bo każdy każdego zna i mówię, na tą chwilę współpraca, czy to z szefem, czy to ze spedycją, czy to między kierowcami, naprawdę zarąbista. Auto, nie wiem, kto jakie ma preferencje z was. Ja po dziesięciu latach nie chciałbym dostać starego samochodu, aczkolwiek tym Volvem, którym jeżdżę, które gdzieś widzieliście już wcześniej na filmach, albo możecie zobaczyć, to jest już jedenastoletnie auto, naczepa jest roczna, no ale co? Jak się nie podoba, każdy ma prawo wyboru, a pamiętajcie, że nie trzeba jeździć nowym, żeby dobrze zarabiać, bo to, że jest ładny samochód, to nie świadczy o tym, że dobre pieniądze zarobicie. To, że auta są poubierane w niektórych filmach, nie chcę się wypowiadać odnośnie zarobków, bo nie dociekam, ale zarobki na wannie, na zbożach, tak jak my jeździmy, myślę, że ja zawsze daję przykład, że my jeździmy w systemie takim, że co drugi dzień w domu, aczkolwiek teraz od trzech, czterech tygodni udaje się zjechać codziennie do domu. Robimy tak zwane kominy, czyli robota koło domu, więc dwa kursy, może trzy jak się uda. To i to mamy zrobić, robimy, nieważne od której zaczynamy, mamy do wykonania daną pracę. Jeśli zrobimy, ładujemy się na kolejny dzień i jedziemy do domu. Teraz może ktoś zapytać, która lepsza praca, międzynarodówka czy po kraju? Powiem wam szczerze, myślę, że jeżeli zaczynacie jako kierowcy, to uwierzcie mi, Chyba lepiej jeździ się po zachodzie. Więcej autostrad, długie trasy, można poznać zachowanie się samochodu, ładunki, załadunki, rozładunki nie są tak często jak na kraju. Wiadomo, no, jak z Rzeszowa polecimy do Szczecina czy do, do Świnoujścia, no to już fajna rajka, ale robiąc przerzut, nie wiem, Poznań, Bydgoszcz albo Poznań, Gniezno, czy do Leszna, nawet Wrocław, no to jest trochę uciążliwe, tym bardziej, że pamiętajcie, że ładunki na firankach trzeba spinać, może nie wszystkie, ale w większości są takie, że trzeba tych pasów jednak założyć. No, w Polsce już się też poprawiło trochę z drogami, aczkolwiek niektóre są tak rozwiązane, że pożal się Boże i mówię, po dziesięciu latach, jeszcze tak jak my na wannach, to jeździmy gdzieś tam po rolnikach, czyli docelowe dojazdy yy, na tych wioskach, na tym, gdzieś tam nas nie obowiązują, ale, ale z perspektywy firanki to trzeba jednak z nawigacją jeździć. My jeździmy w większości po tych samych gospodarstwach, ale zdarzają się gdzieś tam nowe, więc przeważnie tylko Google. Google mapy i, i jedziemy gdzieś tam, jak już naprawdę trzeba spojrzeć, dojechać, pokombinować, ale mówię, w większości docelowo gdzieś tam y, udaje się dotrzeć, no niestety nieraz pod zakaz, no ale ja to zawsze mówię, że my na rękach tego nie przeniesiemy, a nikt też nam nie, nie dowiezie tego gdzieś tam, nie wiem, na drogę, gdzie nie ma zakazu. Mówię, na firance trochę gorzej, yy, ale wszystko do kwestia przyzwyczajenia i, i podejścia. Wszystkiego trzeba może spróbować, żeby sprawdzić, co nam lepiej odpowiada, która robota jest lepsza, która gorsza. A zarobki, myślę, że na wannach, nie wiem jak teraz na firanie, ale na wannach to jest w granicach, myślę, od sześciu tysięcy na rękę do w granicach ośmiu pewnie, ale mówię tylko o kraju. Na zachodzie nie wiem, słyszę, że mają po czterysta pięćdziesiąt pięćset dniówki, ale wiecie jak to, jak to było. Takie powiedzenie było zawsze, że szóstka z przodu i co tydzień w domu. To jak zaczynałem, to tak było. Szóstka kiedyś, no to było już dobrze. Na zachodzie mówię oczywiście, bo na kraju jak zaczynałem jeździć, to zarabialiśmy w granicach trzy do, do czterech tysięcy. Żniwa wiadomo, tam jeszcze byłem rozliczany w systemie godzinowym, więc żniwa tych godzin było i, i tam się trochę dobijało jednak kasy. Ale mówię, średnie zarobki wtedy to były trzy i pół, dzisiaj myślę, że średnie zarobki to są sześć i pół, a siedem. Więc nie ma tragedii, zawsze może być więcej, ale mówię, nikt nikogo na siłę nie trzyma, więc dzisiaj możemy próbować, tym bardziej kierowcy są yy, pożądani, nazwijmy to, dzisiaj w kraju, bo tych firm jest, młodych kierowców brakuje i, a, a starzy idą na emeryturę i mają to gdzieś, żeby jeszcze jeździć, się tu męczyć. Tym bardziej jak całe życie ktoś był za, za kierownicą, to, to chciałby chociaż na starość z tą rodziną usiąść gdzieś tam yy, i, i, i odpocząć sobie od, od tego wszystkiego. Tylko nie wiem, czy to tak łatwo przyjdzie. Bo pamiętajcie, że praca kierowcy to nie tylko te przyjemne rzeczy, czyli gdzieś tam za kierownicę oglądacie krajobrazy, fajne drogi, latem chłodno, zimą ciepło, zawsze krótki rękaw, nie ma żadnego problemu. Ale są te gorsze aspekty, czyli rozłąka z rodziną, to najbardziej boli. Jeszcze yy, mając małe dzieci, to w ogóle ktoś jak wyjeżdża powiedzmy na tydzień, tak jak my jesteśmy codziennie w domu, czy co drugi dzień, to jest do przeżycia, to jest takie nor-, normą to się robi. Też jeździłem, mówię, na początku miałem yy, syna małego, to jeździliśmy tydzień w, w kabinie, no ale <clears throat> zarobki w moim mieście były w granicach, w ośmiu godzinach, gdzieś tam jak się wypracowało na etacie, w granicach dwa tysiące, dwa dwieście, dwa i pół, a za kierownicą mogłem zarobić od trzech do czterech powiedzmy, więc mając e, małe, małe, małe dziecko, mając rodzinę, takie zobowiązania, no to już było, było dobrze. W skali roku to było dwanaście tysięcy więcej, czyli jakieś ile? sześć wypłat różnicy. Wybierając zawód kierowcy, nie liczcie tylko na to, że zawsze będzie super, zawsze będzie ok, że wszędzie przyjedzie serwis, bo nieraz niestety trzeba zakasać rękawy i samemu iść koło zrzucić, przełożyć, czy nawet tak jak dziś, rano wyjeżdżałem z bazy, było ok, pojechałem na rozładunek, czternaście kilometrów. Stanąłem, powietrze mi zeszło. Się okazało, że siłownik od hamulców się rozpadł. No ale to na szybko. Dwa przewody zasilające odkręcone, zagięte, trytytki, siłownik cofnięty, żeby, żeby klocki o tarcz nie, nie, nie haczyły, nie tarły. No i jedziemy. No. Dzisiaj trzeba to, roz-, muszę tu się rozładować i lecę do, do, do naszego mechanika, przerzucić siłownik, ma na stanie, już mu meldowałem, więc samo przełożenie to myślę, że jest w granicach dwudziestu minut i będzie po robocie, ale mówię, gdzieś na kraju jesteście jeszcze w stanie gdzieś tam na szybko ktoś jest w stanie podjechać czy coś, ale na zachodzie no niestety nieraz trzeba nagłówkować, nakombinować, żeby się udało, żeby zjechać na bazę. Ale ja też nie jestem mechanikiem zawodu, ale nigdy nie miałem tak, żebym sam własnymi rękoma nie zrobił czegoś, żebym nie mógł zjechać na bazę, no chyba że mi turbo kiedyś strzeliło właśnie w tym dafie, co jeździłem w Pile. Yy, no to wtedy już nic nie zrobimy, <clears throat> bo trzeba scholować auto. No ale to już jest gruby remont, wchodzi w grę, czyli tak naprawdę nie nasza sprawa. Życie. Więc moi drodzy, jeśli chcecie usiąść za kółkiem, to nie zwlekajcie, nie zastanawiajcie się, tylko robić uprawnienia. Robota jest dobra, jest czym przebierać. I pamiętajcie, że tutaj nikogo nad głową nie macie i nikt wam nie mówi, co macie robić, szybciej czy wolniej. Czy mówią, co macie robić, ale nie bezpośrednio. Ja dzisiaj, po tych dziesięciu latach, chyba miałbym problem się odnaleźć, e, na etacie. Aczkolwiek nigdy nie mów nigdy. Na tą chwilę jest ok, kasa pasuje, a, a mówię, kwestia przyzwyczajenia się do tego. Powiem wam szczerze, że na tą chwilę po kraju jeździ się dobrze. Będzie jeszcze lepiej, bo jest tych dróg w budowie coraz więcej. Ale wybór należy do was. Z mojej perspektywy, e, patrząc na to wszystko, bardziej na pierwszą pracę polecałbym, e, międzynarodówkę. Można tam się więcej nauczyć, mniej nawywijać, a Europa nie jest w ogóle taka duża, jak się wydaje. I naprawdę można ją zjechać wzdłuż i wszerz i być tak naprawdę w każdym zakątku jej. Mówię, kwestia tylko tego, Jak się nastawiacie, czy chcecie po prostu, macie dość etatu i chcecie poczuć trochę wolności, możecie pozwiedzać, można iść, mówię, na zachód, <clears throat> gdzieś tymi weekendami można, można sobie stanąć w fajnych miejscach, pozwiedzać, poznać trochę inny świat. Tylko pamiętajcie o tym, że w Polsce jest jeszcze bezpiecznie i oby tak zostało. A Wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, za to, że żeście wytrzymali do końca. Polecam się na przyszłość i mam już pomysł na kolejny odcinek, w którym chciałbym Wam z grubsza, jako młodym kierowcom albo przyszłym kierowcom, opowiedzieć o, yy, o tym, jak działa tachograf, co to jest tachograf, do czego służy. Także zapraszam na, na kolejne odcinki. A w tym to chyba wszystko. Zapraszam do komentarzy i pozdrawiam. Cześć.